Siema, z tej strony Adusek. W dzisiejszym materiale z serii informacji o paczce BlazingPack poruszę temat animowanych pelerynek oraz naprawy błędów i poprawy wydajności w paczce. Wczoraj na oficjalnym Discordzie Blazing Packa jeden z administratorów Discorda napisał taką wiadomość. Przedstawię, macie tutaj screena. Dobra, generalnie to wleciał kolejny update, taki bardziej poprawkowy. Zostały poprawione spadki F P S-ów u niektórych graczy, widoczność pelerynek Optifine i zmiana resource packa na defaultowy po odpaleniu M C. Możecie sobie go pobrać ręcznie ze strony lub przez insta-, instalator i sprawdzić, czy wszystko śmiga. Jak znajdziecie jakiś błąd, to możecie pisać na Discordzie, który będziecie mieli w opisie. I bardzo spoko, że tutaj administracja naprawiła błędy. Następnym tematem będzie, wczoraj można było sobie spotkać osoby na serwerze M C P V P, które posiadają pierwszą animowaną pelerynkę na paczce BlazingPack. Tutaj będziecie mieli ury-, urywek, jak wygląda ta pelerynka. I prawdopodobnie ten wzór peleryny będzie miała administracja Blazing Packa bądź spokrewnione osoby z paczką. Z tego też może wynikać, że jeśli wyjdzie launcher, to będzie można sobie zakupić taką animowaną pelerynkę. Y, moim zdaniem byłaby to spoko opcja dla obu stron. Paczka będzie miała mon-, monetyzację, a gracz będzie miał animowaną pelerynkę. A wy co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu, jeśli się wam materiał spodobał. Możecie też zostawić lajka oraz suba. Dziękuję wam za materiał, trzymajcie się i hej!
Enjoy the show. Let the eight-niners have a punchline flow. Please tell me why should I let you go, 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 go? Because I love you so, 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 so.